Halo, halo moi kochani, witam Was serdecznie na miesięcznym czytaniu z kart Tarota. To czytanie jest na miesiąc listopad i dla wszystkich, którzy są urodzeni pod znakiem lwa. To czytanie jest oczywiście ogólne, może z Wami rezonować albo nie. A także weźcie to, co do Waszej sytuacji życiowej będzie pasowało, a co nie, zostawcie dla innych. Um, chciałabym powiedzieć kilka słów, jeżeli chodzi o mój kanał. Jest, mój kanał jest zupełnie nowy. Um, to są moje pierwsze czytania i ponad miesiąc temu otworzyłam kanał e, w języku niemieckim, bo już od wielu, wielu lat mieszkam w Niemczech. No i moi znajomi w Polsce powiedzieli <laughs> mi, że muszę zrobić to również w języku polskim. Także otworzyłam e, drugi kanał, tylko właśnie w języku polskim, bo mi się wydaje, w jednym kanale em, to zmieścić to by trochę chyba nie przeszkadzało. E, także zobaczę, jak to będzie funkcjonowało, zobaczę, czy będzie się Wam podobało. Jeżeli tak, to postaram się regularnie coś tam zawsze Wam przesłać. Jeżeli nie będzie się podobało, no to chyba zostanę przy tym <laughs> pierwszym kanale. No zobaczymy, jak będzie, zobaczymy, jak się rozwinie. To tak e, trochę, mm, jeżeli chodzi o właśnie informacje co do mojego kanału. E, I jeżeli o mnie chodzi, muszę powiedzieć, że no troszeczkę z polskim językiem mam już problemy, bo już, tak jak powiedziałam, dosyć długo mieszkam w Niemczech i no może troszeczkę będzie mi brakowało słów, ale się staram mówić po polsku, także jeżeli mi tam trochę będzie jakieś słowo gdzieś ucieknie, gdzieś z pamięci się nie pokaże, to przepraszam, ale myślę, że się wyrobię jakoś, wyjdę z tej sytuacji. <laughs> Okej, to zaczynamy. Tutaj macie swój temat w tym miesiącu i ten temat to jest świat. Karta z dużej arkany, karta znacząca. Świat pokazuje, że w tym miesiącu będziecie mieli dużo możliwości, mniejszych lub większych, które będziecie mogli wykorzystać tak, aby sobie polepszyć swoją sytuację życiową, ogólną sytuację życiową, obojętnie co akurat um, u Was się dzieje, także te możliwości będą um, i jak to się mówi, uniwersum będzie Wam przesyłało tą energię i tą siłę z góry. Um, czy tam, czy można powiedzieć, życie, życie Wam, Wam będzie w każdym razie pomagało. Um, tutaj mamy kartę właśnie taką pomocniczą.
Szóstka pentakli i tutaj widać na tej karcie dawanie i branie. I tutaj chodzi o em, jakieś sprawy materialne. Być może, być może w tym miesiącu coś będzie u Was z pracą, dla tych, którzy pracują. E, może jakaś lepsza, lepsza pozycja w pracy, jakiś przypływ gotunki, może jakieś gotówki, może jakiś projekt dodatkowy. Coś tutaj będzie się działo, bo, bo ta karta, która tutaj jest, mm, pokazuje, że ta, ten przypływ gotówki, ten, ten, te polepszenie materialne nie będzie takie bez, bez niczego, bez, waszej, bez waszego wkładu. Ta karta pokazuje dawanie i branie i właśnie jeżeli coś dacie, coś też dostaniecie, a życie Wam do tego będzie dawało możliwości i e, także to się będzie dobrze dla Was rozwijać w tym miesiącu. Wiadomo, w życiu jak to jest, jest najczęściej tak, że jest dawanie i branie, a nie tylko branie e, lub tylko dawanie. Także ten balans, ta, ta równowaga e, musi być zachowana. Tutaj mamy przeszłość, siódemkę, e, siódemkę buławów i widać po tej karcie, że Wy w przeszłości musieliście naprawdę się no, naharować, że tak powiem, tak? I mieli, musieliście mieć dużą wytrzyma, wytrzymałość na to, żeby coś osiągnąć. Także zęby widocznie trzeba było zaciskać i do przodu. Ale to się opłacało, bo em, tym właśnie wypracowaliście sobie siłę, em, taką, taką siłę, taką e, macie, dostaliście więcej energii. To tak jak um, trening, tak jak trening mięśni, im więcej się pracuje, tym lepszą się ma kondycję i tak samo tutaj, tak? Um, więcej się ma siły i Wy właśnie tym swoim przeci-, um, przezwyciężeniem, tą swoją postawą, że no i obojętnie jak, jak Wam tam wiatr w oczy um, wiał, zawsze, um, zawsze sobie poradziliście. Także to było um, dla Was ważne, żeby do przodu iść, no i to się widocznie opłacało, bo jak widać życie tutaj w tej chwili daje Wam te możliwości. Wasza energia e, zewnętrzna, tutaj jest również ta piątka buławów, która pokazuje dalszą pracę, dalszą pracę nad tym, że do, y, dalszą pracę do, nad tym, aby dojść właśnie do tego, co sobie wymarzyliście. I tutaj, tutaj macie też pomoc od innych, czyli że Wy nie musicie tego samego sami dążyć do tych celów. Tu trochę pomocy od innych na pewno będziecie mieli, a jeżeli nie będziecie, to musicie pytać. Po prostu zawsze się na pewno ktoś znajdzie, kto Wam pomoże, bo tutaj właśnie ta karta pokazuje, jak widać, tu nie jest jedna osoba, tylko, tylko tu jest kilka i um, także tutaj też chodzi o komunikację, żeby po prostu dobrze się rozumieć, to wtedy się dobrze też pracuje ze sobą, tak? Czyli Wy dalej chcecie się rozwijać, dalej chcecie coś robić. Um, I macie oczywiście dużą energię, bo tutaj mamy w Waszej świadomości rycerza buławów. Te buławy tutaj są pokazane no dosyć, dosyć dużo, a to jest właśnie taka mocna energia. To jest mocna energia i tutaj w Waszej świadomości też właśnie widać, że um, dużo energii, dużo chęci, e, chcecie do przodu, chcecie coś e, zyskać, chcecie coś robić i Wam to daje satysfakcję. W Waszej podświadomości macie zwycięstwo. To, co u Was w sercu siedzi, w Waszej podświadomości się zakodowało, to właśnie to, że z tego, co przez cały czas robiliście, robicie, ma być jakaś, jakieś zwycięstwo. To ma przynieść e, jakiś sukces. I e, jeżeli coś się zakoduje w podświadomości, to człowiek nieświadomie dąży do tego, kiedyś może się to spełnić. Także tutaj, jeżeli chodzi o naszą podświadomość, to musimy uważać również na to, co my do naszej podświadomości dopuszczamy. I jeżeli coś się naprawdę tak się zakoduje i ciągle się powtarza, to my będziemy do tego dążyć i to kiedyś się spełni. Może to, może to wymaga dłuż, długich lat niekiedy, ale to się spełni. Jeżeli coś, coś ciągle się powtarza, coś ciągle się powtarza. I oczywiście to musi być realna rzecz i taka od serca. <laughs> To jeszcze, to wtedy ma jeszcze więcej, em, jak to powiedzieć, em, możliwości na to, że to się spełni. Tak, możliwości na to, że to się spełni. Em, wasze, wasza nadzieja. Wasze nadzieje, tutaj macie trzynastkę. E, to jest śmierć i zmartwychwstanie. Czyli macie nadzieję na to, że to, co nie funkcjonowało, nie pójdzie, odejdzie, a to, co Wam jest potrzebne w życiu, to, na czym chcecie coś nowego budować, zostanie ten fundament, ta, który sobie wypracowaliście i te możliwości, jakie chcecie.
I po to, żeby to dało Wam coś nowego, jakieś nowe światło w życiu, żebyście mogli pozytywnie tutaj coś, no, zbudować dla siebie, zbudować dla siebie, żeby to życie było, zaczęło się rozwijać w pozytywnym kierunku. Co ta karta mówi, no to już wiadomo, co tutaj, o co tutaj chodzi, bo widać po karcie. Tutaj są kochankowie i to jest energia zewnętrzna. Ta karta się pokazała w energii zewnętrznej, czyli to są wasi przyjaciele, partner może być, jeżeli macie takiego, koledzy, znajomi, no i ludzie, których się w życiu spotyka. I tutaj widać, że ktoś na Was oko rzucił. <laughs> Chyba coś będzie, chyba coś się nowego pojawi. I to nie tylko jeżeli chodzi o pracę i pieniądze, ale w życiu e, o Wasze serce, w Waszym sercu też zacznie coś się dać, dziać. A może też to będzie połączone jedno z drugim, tak? E, tak ja tutaj to widzę, że być może przez to tutaj pojawi się miłość albo odwrotnie. Przez tą, przez tą miłość, która tutaj e, Was spotka, może się, mo, może się tutaj ta zmiana pozytywna e, zrobić u Was. W każdym razie ktoś tutaj się pojawi. Być może tylko kogoś znacie, być może nie. W każdym razie e, tutaj chodzi o jakieś, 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 spotk- jakieś spotkanie, e, jak to powiedzieć? E, no spotkanie kogoś, spotkanie, poznanie, poznanie, poznanie kogoś nowego lub tak jak powiedziałam, jeżeli macie partnera, być może ta miłość od nowa zacznie kwitnąć u Was i będzie dawała pozytywne efekty, bo te karty są świetne. Zobaczymy, co będzie dalej. Zobaczymy, co będzie dalej. I tutaj mamy dziesiątkę buławą i czwórkę pentakli. Dziesiątka buławów. To, po, to jest karta, która pokazuje, że coś było w waszym życiu, co wy chcecie zakończyć. I tutaj to się em, z tym pokrywa, z tą kartą, bo tutaj chcecie coś zakończyć, coś, co wam nie pasowało, żeby otworzyć drzwi na coś nowego. I tutaj, jak widać, ta dziewczyna spakowała sobie swoje rzeczy i odchodzi, mimo że to nie jest takie łatwe, ale właśnie To daje jej nowe możliwości. Jeżeli ona przez pewien, przez dłuższy czas, przez pewien czas, przez dłuższy czas może była właśnie, tkwiła w takiej sytuacji, która dla niej nie była um, najlepsza i ona nie była szczęśliwa, no to co ona ma się um, dalej w życiu męczyć, to lepiej to wszystko zostawić i po prostu zobaczyć, może coś nowego przyniesie jej coś lepszego. A w życiu jak to jest, raz na wozie, raz pod wozem i yy, my zawsze mamy taką wiarę i nadzieję w to, że będzie lepiej. I ja muszę powiedzieć również z doświadczenia, bo w swoim życiu już spotkałam wielu ludzi, um, obserwowałam wiele sytuacji i muszę powiedzieć, że często jest tak, że właśnie po długim, długim czasie, kiedy się naprawdę nic nie udawało i to był taki strasznie czas, taki, tak jak to się mówi, droga u, u, utykana, utkana kamieniami, nagle ni z tego, ni z owego coś się zmienia. Na tak sytuacji tutaj naprawdę mogłabym opowiadać następną godzinę, <laughs> ale naprawdę są takie sytuacje w życiu, tak? I oczywiście może być odwrotnie, co naturalnie nie, nie jest najlepsze, ale też jest często, często też się tak y, dzieje. Także to, to powiedzenie raz na wozie, raz pod wozem nie bierze się również bez niczego, tylko właśnie z doświadczenia innych ludzi. I no i tak jest, i to się sprawdza. Także dla tych wszystkich Was, którzy właśnie musieliście pracować, naprawdę ciężko pracować na to, żeby sobie jakąś drogę w życiu um, wyrobić, to mam, mam taką, takie uczucie po tym, jak ja te karty tutaj widzę, że to będzie dla Was dobry czas, bo nawet ta karta tutaj, ta czwórka tych pentakli pokazuje, że Wy trzymacie przy sercu to, co Wy sobie wy, wypracowaliście. Wy nie chcecie tego nikomu oddać, to jest Wasze. I Wy wiecie, co Wy macie, Wy wiecie, na co Wy tutaj pracowaliście, tak? I teraz czas jest na to, aby no to z tego korzystać i no i nie, nie tego nie stracić, tak? No i wrócę tutaj jeszcze do tej karty tej miłości, do tych kochanków. Tak jak powiedziałam, ta karta tutaj się pokazała i to może świadczyć, że prze, również przez kogoś teraz może się wasze, wasze życie na lepsze zmieniać. Może to być przez kogoś, może, ale a to, albo to może być po prostu dodatkowo do tego, co już osiągnęliście przedtem, że tutaj ta miłość y, się pokazała. Także te dwie karty na przykład, ta z tą, no coś super, to jest naprawdę świetne. I te karty tutaj, macie dobre karty, tyle Wam powiem, <laughs> tyle Wam powiem. Um, trzy karty na koniec, na podsumowanie, zobaczymy, co one jeszcze powiedzą, jakie, jaką radę dadzą na koniec. Zobaczymy, jeszcze troszeczkę przetasuję i zobaczymy, co one powiedzą. Ok, pierwszą kartę. O, i tutaj mamy już piękną kartę, która się pokazała, gwiazda, czyli spełnienie marzeń. No nieźle, nieźle. Tutaj mamy diabła. To po prostu trzeba uważać na zazdrośników. To jest normalne, że jeżeli komuś się dobrze powodzi, jacyś zazdrośnicy są. I tutaj jeszcze mamy raz tą kartę, em, która tutaj się pokazała, podwójna, czyli ta miłość to no, jest podwójna, to jest podwójna karta, to jest ta sama karta, tylko po prostu inne, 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 inne karty. To są te mniejsze karty, one tak wyglądają. I to jest ta sama karta, także macie podwójną możliwość na to, że coś tutaj, jeżeli chodzi o miłość, naprawdę się będzie kręciło. No a tutaj ten diabeł się pokazał, czyli trzeba troszeczkę uważać w tym wszystkim, ale tak to już w życiu jest, że no niestety, tam gdzie jeżeli coś się dzieje, to zawsze jakiś, jakiś diabeł um, będzie, będzie to obserwował i będzie chciał coś popsuć. Także zawsze, obojętnie czy ta karta tutaj wyszła, czy nie, jeżeli coś się dobrze układa, to musimy uważać, bo ludzie są zazdrośni i mogą kłaść kamienie pod nogi. A tutaj, tak jak powiedziałam, ta karta, ta gwiazda, które, która mówią, mówi o spełnieniu marzeń. Piękne karty macie, moi kochani, naprawdę już się cieszę. Mam nadzieję, że chociaż troszeczkę to czytanie Wam się sprawdzi. I na końcu jeszcze wyciągnę Wam orakel kartę. Zobaczymy, co ona powie. Troszeczkę coś do zastanowienia. A, i tutaj mamy, i tutaj mamy kartę kochanków. Ach, coś z tą miłością będzie u Was w tym miesiącu, naprawdę, ojejku. No świetne karty. Ta karta, ta, ta, akurat ta karta mówi o tym, e, że e, właściwie tutaj chodzi o tą kobiecą, em, jak to się mówi, em, o kobiecość, o tą kobiecość, o to, że my kobiety potrafimy tak uwodzić, o właśnie o uwodzicielstwo, że my właśnie kobiety potrafimy mężczyzn uwodzić i my potraf-, powinniśmy, i powinniśmy czasami właśnie troszeczkę to pokazać, ale zawsze uważać, oczywiście czasami, oczywiście my to często pokazujemy, ale dla tych, które może to mniej pokazują, czasami uwa-, ale tylko uważać, żeby po prostu kogoś nie zranić, tak? Że, że my możemy e, i musimy, czy, czy powinniśmy pokazać tą naszą kobiecość, e, takie uwodzicielskie e, być, ale oczywiście wszystko w granicach rozsądku, jeżeli nie mamy jakichś um, zamiarów poważnych w stosunku do kogoś, um, to lepiej komuś tam głowy nie zawracać, no bo ten ktoś może oczywiście później być smutny, zawiedziony i jak to mówią, nie rób temu, co tobie niemiłe, bo oczywiście tobie to też by było niemiłe, jeżeli ktoś by cię zawrócił w głowie i cię zostawił. Także nie bawmy się w miłością, a miłości będzie dużo, um, tylko tak sercem i z rozsądkiem podchodzimy do tego, ok? Także moje kochane lew, lwy, lewki, lwice, życzę Wam dobrego miesiąca i myślę, mam nadzieję, że się spotkamy w następnym miesiącu znowu.